Witam serdecznie, dziś zrobimy makaron carbonara z boczkiem i groszkiem. Do jego przygotowania potrzebujemy około dwieście dwadzieścia do dwustu trzydziestu gramów spaghetti, z pięć sześć plasterków boczku. Ja tutaj mam jakieś sto trzydzieści gramów, dwa ząbki czosnku, jedno jajko, pół szklanki parmezanu, pół szklanki mrożonego groszku, którego już wcześniej rozmroziłem. Do smaku sól oraz świeżo mielony pieprz i do dekoracji na koniec możemy dołożyć dwie łyżki natki pietruszki. W pierwszej kolejności zajmiemy się makaronem, tak jak widzicie, ja sobie już odmierzyłem dwieście dwadzieścia sześć gramów. Ja przełamię makaron na pół, z racji tego, że nie lubię takich długich kawałków. Gotujemy wedle przepisu w osolonej wodzie. W międzyczasie zajmiemy się boczkiem, którego podsmażymy na patelni. Tłuszczu nie wylewamy, będziemy na tym tłuszczu podsmażać czosnek. Ja użyłem boczku wędzonego. Tłuszczu, tak jak mówiłem, nie wylewamy. Pokroimy na mniejsze kawałki. Makaron mamy prawie gotowy. Odbieramy jedną trzecią szklanki wody z makaronu. Będzie nam potrzebna później do sosu. Chodzi tutaj o zawartą w niej skrobię. Ugotowany makaron musimy dokładnie odcedzić. Rozgrzewamy patelnię. Możemy to zrobić jednocześnie, gotując makaron i przygotowując boczek z czosnkiem, ale ja z racji tego, że nagrywam, robię to troszkę wolniej. Na patelnię wlejemy łyżkę oliwy, tak żeby nam się wymieszała z tłuszczem z boczku. Wciśniemy dwa ząbki czosnku i niecałą minutę będziemy go podsmażać, tak żeby wydobyć aromat, a go nie spalić. Myślę, jakieś czterdzieści pięć sekund tutaj na czosnek wystarczy. Czosnek się pięknie przyrumienił. Dołożymy teraz makaron i wszystko tak około dwie minuty będziemy razem mieszać, tak żeby nam się makaron ładnie obrał w tłuszcz, w czosnek. W międzyczasie do miseczki wbijemy jedno jajko, dodamy pół szklanki parmezanu, wszystko dokładnie wymieszamy. Tak jak widzisz, makaron się ładnie obrał w tłuszcz. Wyłączamy palnik, zdejmujemy z ognia. Jeszcze z pół minutki pomieszamy, tak żeby temperatura delikatnie nam spadła, żeby za szybko nie ściąć jajka. Zaraz wlejemy mieszaninę parmezanu z jajkiem. Wszystko szybko przemieszamy. Dolejemy trochę wody z makaronu.
Podstawą jest wyłączenie palnika i delikatne przestudzenie patelni. Tak jak widzisz, pięknie się tutaj nam wszystko wymieszało. Ja jeszcze kapnę odrobinę wody. Dołożymy teraz groszek, pół szklanki, boczek. Wszystko doprawimy świeżo mielonym pieprzem, solą. Wszystko jeszcze przemieszamy i spaghetti carbonara w wersji z groszkiem mamy gotową. Dorzucimy teraz natkę pietruszki. Ja mam akurat mrożoną, także szału nie ma. Najlepiej byłoby użyć natki świeżej, ale z braku laku i taka jest dobra. Podajemy od razu na ciepło. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam serdecznie i życzę smacznego.